Witajcie w szesnastym wieku i poznajcie Andreasa Malera. Andreas jest podróżującym artystą, który aktualnie wykonuje zlecenie w malowniczym miasteczku Tassing. Jego sielska egzystencja tymczasowego pracownika skryptorium na umowę o dzieło w lokalnym opactwie zostanie wkrótce przerwana, bo tą niedużą społecznością wstrząśnie zbrodnia. I nieoczekiwanie Andreas będzie zmuszony podjąć śledztwo. Tak zaczyna się trwająca kilka dekad saga zbrodni, tarć społecznych i sięgających w przeszłość tajemnic gry Pentiment. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako ojciec recenzorysta Kwazariusz. Tak, to znowu ja. Skryba zakonny, który pomimo niezbyt dokładnie przestrzeganych ślubów milczenia, przy pomocy monologu wewnętrznego i nie tylko, zrecenzuje wizję elektroniczną Pentiment w wersji na relikwie krzyżklockowe serii X S. Widzenie objawiło się też na relikwie krzyżklockowe jedne oraz artefakty pecetowe. Wizja jest między innymi oferowana w formie odpustu Game Passowego i tak też jej doznałem. Znane z er pe gów Obsidian wyprodukowało coś zaskakującego. Pod wodzą Josha Sawyera stworzyli produkcję na granicy gry przygodowej i er pe gie, która wygląda jak ryciny w średniowiecznych księgach i stylizuje swoje wypowiedzi przy pomocy dawnej kaligrafii. Zanim jednak opowiem, jak się w to gra, pomówmy, o czym jest, bo fabuła jest tu w centrum uwagi. Oczywiście bez większych spoilerów, opowiem tylko o zawiązaniu głównego wątku. Akcja osadzona została w szesnastym wieku w małym alpejskim miasteczku Tassing. Naszym bohaterem jest artysta Andreas Maler. Nazywa się Maler, bo maluje. Jakby murował, to by pewno nazywał się Andreas Murer, a jakby wypasał owce, to by był Andreasem Paserem? Tak czy inaczej, nasz protagonista pomieszkuje u miejscowych chłopów, ale codziennie udaje się do położonego na wzniesieniu opactwa i w tamtejszym skryptorium tworzy ilustracje do pewnej księgi. W rodzinnej Norymberdze czeka na niego już stała praca artysty oraz zaaranżowane małżeństwo z kobietą, której jeszcze nie poznał, ale przedtem musi w Tassing zakończyć swoje dzieło. Codzienna sielanka małomiasteczkowego życia zostaje jednak przerwana przez morderstwo, o które oskarżony zostaje pewien mnich, mentor i przyjaciel Andreasa. Nikt w tej skostniałej społeczności nie próbuje podjąć się obrony sędziwego zakonnika, więc nasz bohater, jedyna osoba spoza lokalnej społeczności, nie będzie miał wyjścia i będzie musiał podjąć śledztwo aby znaleźć faktycznego mordercę. Tak zaczyna się Pentiment i zaczyna się dość niespiesznie, bo zanim dojdzie do morderstwa, nasz bohater ma okazję poznać mieszkańców miasteczka Tassing oraz mnichów z lokalnego opactwa Kiersau. Przez to ten wstęp może wydawać się trochę nudny, ale ma to swój cel. Cała gra opiera się na naszej znajomości postaci, odkrywaniu ich sekretów i obserwowaniu zachodzących zmian. Życie miasta i opactwa oraz napięcia między duchowieństwem, mieszczanami i chłopami to główne tematy historii. Andreas próbuje rozwikłać zagadkę zbrodni, ale w międzyczasie jada też posiłki z różnymi rodzinami, rozmawia o ich życiu i problemach, tarciach oraz sympatiach. Z tego wszystkiego wyłania się zaskakująco rozbudowany obraz żyjącej społeczności. Gra podkreśla cykliczność ówczesnego życia, zarówno poprzez zaznaczenie cykliczności dnia, ale i pór roku, obyczajów i świąt. Powszechne w miasteczku chrześcijaństwo z jego obrzędami miesza się tu z dawnymi wierzeniami i rytuałami związanymi z kultem alpejskiej bogini Perchty. Ten sam chłop może w jednym zdaniu mówić o Bogu, a w kolejnym narzekać na to, że młodzi już nie pamiętają o składaniu ofiar dawnej bogini. Przy czym głównie dotyczy to chłopów, bo mieszczanie są już w pełni zaangażowani w nowszą religię. Nie mam pojęcia o alpejskich wierzeniach, ale interesowałem się hobbystycznie słowiańskimi mitami i o ile po chrzcie Polski kościołowi udało się dość szybko unicestwić słowiański panteon i wyciąć z życia ludzi Peruna, Mokosz czy Welesa, o tyle wiary w pomniejsze magiczne istoty, tych wszystkich wodników, domowych, ubożęta czy południce, nie dało się wykorzenić z wiejskiego środowiska przez stulecia i niektóre wierzenia były podobno całkiem żywe jeszcze w dziewiętnastym wieku w Polsce. Dlatego ta mieszanka chrześcijaństwa i wiary w Perchtę oraz dziki gon w alpejskim Tassing wygląda dla mnie całkiem wiarygodnie i podoba mi się, że gra pokazuje tak zniuansowany kulturowo obraz. Nie jestem historykiem, więc nie potrafię nijak ocenić pozostałych aspektów historycznych gry, ale umieszczona w napisach końcowych bibliografia wygląda całkiem imponująco i całe Pentiment ma dość wyraźne zapędy edukacyjne, bo podczas rozmów padają różne nazwy geograficzne, pojęcia religijne oraz nazwiska istotnych postaci historycznych i jeśli widzimy w dialogu podkreślone słowo, to możemy nacisnąć przycisk, aby gra wyświetliła nam krótką notatkę wyjaśniającą. W podobny sposób twórcy dbają też o to, abyśmy nie pogubili się w gąszczu postaci i jeśli w rozmowie pada imię kogoś nieobecnego, to można sobie podejrzeć portret wspomnianej osoby. Mnie twórcy ujęli tym, że w pewnym dialogu możemy wybrać, gdzie Andreas przebywał w pewnym okresie swojego życia. Jedną z opcji jest Kraków i jeśli ją wybierzemy, to później nasz bohater wspomina, co widział na dworze króla Zygmunta oraz opowiada pewnemu dziecku legendę o smoku wawelskim. Wiem, że tanio mnie kupili, ale cóż, kupili mnie. Łyknąłem to jak pelikan.
Jak smok owce z siarką. Ale wpadłem w dygresję, a należałoby jakoś podsumować moją wypowiedź o fabule. Otóż jest bardzo dobra. Nawet jeśli pewnych elementów osi intrygi się domyślałem, to gra i tak zdołała mnie zaskoczyć w paru momentach. Opowiedziała mi masę ciekawych historii, a w międzyczasie pochyliła się też nad kulturą i obyczajami szesnastowiecznych Bawarczyków, co potrafi być całkiem interesujące. Trochę tu imienia róży Umberto Eco, chyba nawet więcej filarów ziemi Kena Folletta, ale całość nie jest jedynie amalgamatem innych dzieł i ma własny charakter. Istotną częścią całej gry jest też jej stylistyka. Całość przypomina trochę ilustracje z ksiąg z późnego średniowiecza, ale oczywiście jest to trochę unowocześnione, aby było przyjemne dla współczesnego oka. Aczkolwiek o ile postacie mogą się podobać, o tyle tła wyglądają dość nieciekawie. Może radzą sobie z perspektywą lepiej niż szesnastowieczne ryciny, ale tamte ilustracje miały więcej detali. Bohaterowie nie mają głosów, mówią tekstem i ten tekst jest na naszych oczach kaligrafowany. Zupełnie innym krojem posługują się chłopi, innym ludzie wykształceni, a jeszcze innym duchowieństwo czy mieszkający w mieście drukarz. Ma to zdecydowanie swój urok. Style pisma różnią się czytelnością, więc jeśli zmęczą was chłopskie bazgroły albo klerykalny gotyk, to możemy w opcjach to zmienić, ujednolicając wszystkie wypowiedzi do bardziej czytelnych literek, ale moim zdaniem odbiera im to nieco charakteru. Zabawnym zabiegiem jest to, że w tym tekście czasem pojawiają się błędy, które są po chwili poprawiane przez domniemanego kaligrafującego, a kiedy mówiący się denerwuje, to okienko z tekstem jest zachlapane atramentem. Niby to takie drobiazgi, ale ożywiają tekst. I są to drobiazgi ważne, bo zdecydowana większość gry to czytanie dialogów ciągnących się godzinami, więc wszelkie urozmaicenie tego czytania jest mile widziane. Szczególnie, że gra jest niestety dość oszczędna w środkach. Animacje są proste i powtarzają się, a w warstwie dźwiękowej głównie towarzyszą nam dźwięki. Kroki, ćwierkające ptaki, szum wiatru i pióra skrobiące po papierze chmurek tekstowych podczas rozmów. Oprawa muzyczna pojawia się sporadycznie, a szkoda, bo jest wykonywana przez zespół grający muzykę dawną i idealnie pasuje do klimatu. Tak samo jak okazjonalny kantor wjeżdżający ze swoim zaśpiewem. Witajcie, witajcie! Dzisiaj w klubie Kiersau specjalnie dla was M C, to skrót od mnich, Idegar i jego nowa psalmonawijka. Jedziemy!
Victimae Paschali laudes.
<clears throat> No dobrze, a jak się w to gra? Pentiment jest tak naprawdę grą przygodową, ale nie taką, w której szukamy przedmiotów i używamy ich w określonych miejscach. Nie można się tu nigdzie zaciąć, bo jeśli czegoś nie zrobimy albo nie rozgryziemy, to potem będziemy jedynie mieć mniej opcji do wyboru, ale fabuła na pewno ruszy dalej. Co więc się tu robi? Wchodzi w interakcję z wyraźnie zaznaczonymi obiektami oraz rozmawia z postaciami i wybiera opcje dialogowe. Od czasu do czasu pojawiają się jakieś proste, niewymagające zręczności minigry, No i oczywiście chodzimy też po lokacjach. Na początku wydają się one niezbyt intuicyjnie połączone, a mapa jest umiarkowanie pomocna, ale że praktycznie akcja całej gry toczy się w jednym miasteczku z opactwem, to gracz szybko uczy się, jakie ścieżki prowadzą do jakich lokacji i po paru godzinach znamy Tassing oraz opactwo Kiersau jak własną kieszeń. Gra ma pewne elementy erpegowe. Na przykład możemy w pewnych dialogach ustalić pewne cechy bohatera, gdzie był, jaką ma wiedzę albo reputację i to potem ma wpływ na niektóre dialogi oraz czynności. Dla przykładu, mój Andreas pochodził z Włoch, więc rozumiał język włoski, grecki i rozpoznawał symbole kulturowe Florencji, Wenecji i Mediolanu, co przydawało się przy odczytywaniu pewnych tekstów oraz rozpoznawaniu motywów. Miał usposobienie szubrawca, więc mógł się pokłócić, dać komuś w zęby, a nawet oszukiwać podczas gry w karty. Pentiment stosuje sztuczkę rodem z gier Telltale, która polega na wyświetlaniu napisu głoszącego, że nasz rozmówca zapamięta naszą wypowiedź. Z tym, że tu nie jest to sztuczka. Tak jak w grach Telltale nierzadko była to ściema, tak tutaj nigdy ściemą nie jest, bo zwykle przychodzi potem chwila, w której chcemy przekonać jakąś postać do czegoś i nasze przeszłe interakcje z tą postacią wyświetlają się, pokazując, co onegdaj powiedzieliśmy i jaki to ma wpływ na aktualną decyzję rozmówcy. Często nie wiemy, co i kiedy będzie miało znaczenie oraz jaka to będzie decyzja, więc niespecjalnie można ten system zmanipulować. Graczowi pozostaje odgrywać postać Andreasa wedle swojego wyobrażenia o niej i mieć nadzieję, że to się sprawdzi. Pentiment opiera się na jednym regularnie nadpisywanym zapisie stanu gry, więc nie ma za bardzo możliwości oszukiwania albo cofania jakichś wyborów. No, nie do końca, bo zapisy najczęściej pojawiają się, kiedy przechodzimy między lokacjami, więc można czasem trochę oszukiwać, wyłączając grę po nieudanej rozmowie i wczytując ostatni zapis, który miał miejsce przed tą rozmową. Ale bardzo często konsekwencje naszych decyzji przychodzą z opóźnieniem, więc za wiele miejsca na oszukiwanie tu nie ma. Trzeba się godzić z tym, co się zrobiło i powiedziało. Gra korzysta z cykliczności życia ówczesnych społeczności i kolejne dni dzielone są na fazy pracy oraz posiłków, a pewne czynności, które wykonuje Andreas, trwają i przesuwają ten czas do kolejnej fazy. Więc zwykłe rozmowy nie zmieniają pory dnia, ale jeśli chcemy na przykład posiedzieć z kobietami z Tassing, kiedy zajmują się tkaniem, aby posłuchać wymienianych między nimi plotek, to musimy na to poświęcić jedną fazę dnia. Dlatego też rozgrywka kręci się dookoła ciekawego schematu. Fazy zbierania informacji przeplatają się z fazami posiłków, a te można jeść u różnych rodzin. I to pokazuje nam zarówno zamożność różnych warstw społecznych, co w różnych rodzinach się spożywa, ale i pozwala z mieszkańcami omówić zebrane informacje oraz pozyskać nowe. Nasze śledztwo ma ograniczenie czasowe, a czynności czas pochłaniają, więc nie da się zrobić wszystkiego. Gracz musi wybierać, za którymi wątkami podąży, jakie poszlaki zbada. Teoretycznie Powinno to sprawić, że Pentiment można przejść więcej niż raz, ale nie sądzę, abyście mieli na to ochotę. Kaligrafowanie tekstów w rozmowach można przyspieszać, ale nie pomijać, a sama główna tajemnica gry po ukończeniu jest już ujawniona, więc wątpię, aby chciało wam się drugi raz przekopywać przez w większości podobne dialogi. To raczej gra na raz, ale nie jest to wcale krótki raz. Mnie przejście Pentiment zajęło niecałe dwadzieścia dwie godziny, co w czysto narracyjnej i pozbawionej zapychaczy przygodówce, w której nie można się zaciąć, jest dość konkretnym wynikiem. Prawdopodobnie da się ją przejść trochę szybciej, ale tylko trochę. Moje granie zapewne wydłużył fakt, że na pewnych etapach zabawy tak bardzo chciałem zebrać wszystkie możliwe informacje, iż co jakiś czas przebiegałem całe miasteczko w poszukiwaniu osoby, która ma jeszcze coś do powiedzenia. Niestety gra wzmacnia w graczu takie zapędy, bo takie działanie jest czasem nagradzane i to nie są najlepsze momenty zabawy. Czy gra ma jakieś inne problemy? Bardzo nieliczne. Czasem jakieś obiekty przez siebie dziwnie przenikają. Zdarza się, że gra błędnie interpretuje pojęcia, które chciałaby podpowiedzieć. Na przykład raz podkreśliła mi słowo praca, a kiedy chciałem zobaczyć, jakiż to przypis wyświetli na temat pracy, wyjaśniła mi, czym jest miasto Praga. Tak to jest, jak człowiek za dużo praguje. Sam jestem ostatnio przepragowany. Okazjonalnie zdarzy się, że jakiś obiekt albo rozmówca jest bardzo blisko przejścia do innej lokacji i trzeba precyzyjnie ustawić bohatera, aby wybrać właściwą akcję. No i raz zdarzyło mi się, że jakiś poboczny dialog wydarzył się, zanim nastąpiło wydarzenie, które było w tym dialogu omawiane. To chłopskie dziecko jest wieszczem! Ale to są drobiazgi. Niestety kilka dodatkowych błędów dorzuca lokalizacja. Generalnie gra została świetnie przetłumaczona na język polski, ale od czasu do czasu zdarzy się, że jakaś postać użyje niewłaściwego rodzaju, mówiąc o sobie albo bohaterze. Literówki są nieliczne, ale też się trafiają. Gra ma ten swój zabawny motyw z celowo wyświetlanymi literówkami, które po chwili się same poprawiają, ale cóż, zdarzają się takie, które nie poprawiają się nigdy. I od czasu do czasu zdarzy się, że jakiś dialog trochę się nie klei. Na przykład ktoś pyta, czy wszystko w porządku, a w odpowiedzi słyszy, nie, nic się nie stało. Co sugeruje, że w przekładzie odpowiedź została naszykowana do inaczej sformułowanego pytania. Ale nie zdarza się to często i ogólnie polonizacja jest udana. I oto całe Pentiment, po polsku skrucha. Trochę mnie skruszyli, bo to świetna historyczno-kryminalna opowieść osadzona w bogato i szczegółowo zarysowanych realiach szesnastowiecznej Bawarii, okraszonych ciekawą stylistyką. Trochę tu imienia róży, trochę filarów ziemi i rzecz jest zdecydowanie godna polecenia, ale tylko dla graczy, którzy nie boją się czytania w grze, bo jednak patrzenie na literki stanowi jakieś dziewięćdziesiąt osiem procent czasu grania.
Mierzone na oko, ale żaden chłop na nie w szpitalu nie umarł. Oczywiście to nadal gra, a nie książka, nie brakuje tu wyborów, decyzji i własnego kreowania postaci, ale tekst jest tu głównym nośnikiem. Każdy musi odpowiedzieć sobie sam, czy tego szuka. Ja bawiłem się świetnie. Cóż, udanego kaligrafowania w skryptorium, myszkowania w loquarium i wygrzebywania rodzynek profanum z sernika sacrum. Game on! A na koniec straszliwy pogański suchar. Co robi bogini Perchta, kiedy usłyszy dobry żart? Brechta!